Witam wszystkich. Dzisiaj będę opowiadał wam Priene. Priene jest bardzo starożytne miasto i bardzo ułożone takie miasto koło kolonizacji. Teraz będę zaczynał opowiadać o zarys historii, a później dalej idziemy po kolei, co było na tym Prienie. Badacze przypuszczają, że w miejscu, w którym osadzili się Grecy koloniści i nadali mu nazwę Priene, istniała już wcześniej osada. Jest prawdopodobne, że podobnie jak w przypadku Miletu, początki jego miasta sięgają czasów minojskich. Istnieją również teorie, że miasto to należało do terenów Królestwa Achijawa, które zostało założone w okolicach Miletu w czasach hetyckich rządów nad większością terenów Anatolii. Jednakże w przeciwieństwie do sytuacji Miletu, w przypadku Priene brakuje materialnych dowodów na poparcie tych teorii i domysłów. Powód takiego stanu rzeczy jest prosty. Nie jest obecnie znana pierwotna lokalizacja Priene, najprawdopodobniej ukryta głęboko pod warstwą mułów gdzieś na terenach delty rzeki Meander. Przypuszcza się, że na początku miasto położone było na półwyspie posiadającym dwa naturalne porty. Jednakże z czasem półwysep ten został otoczony niesionymi przez rzekę Meander osadami i odcięty od dostępu do morza, co zmuszało mieszkańców Prieny do przeprowadzki. Idziemy dalej. Jeszcze mamy tutaj na tym miejscu mityczny, dzieje mityczne mamy. Według tradycji antycznej Priene zostało założone przez Aipytosa, syna Neleusa, założyciela Miletu, a jednocześnie wnuka Neleusa, króla Aten w miejscu osady karyjskiej o nazwie Kadmy. Współzałożycielem kolonii był pochodzącym z greckiego miasta Tepy Filetos. Istniało również przekonanie, że pierwotną osadę założyli Amazonki, podobnie jak Grynion czy Pitanie, obecnie Çandarlı. Kolonizacja greckiej, rządy perskie, jak przechodzimy, że jeśli będziemy patrzyli, przybycie osadników greckich i założenie Prieny jest datowane na okolice roku 1000 lat przed naszej ery. Badacze sądzą, że wówczas osada położona była w pobliżu antycznego Aneon, obecnie okolice miasta Söke.
Pierwsze przenoszone Priene miały miejsce około 700 roku przed naszej ery, a impulsem do ich przeprowadzenia była serią trzęsienia ziemi. Osada znalazła się i wtedy około 8 km od ostatecznej lokalizacji z IV wieku przed naszej ery. Od czasów zjednoczenia się kolonii jońskiej i Azji Mniejszej w formie, czyli Dodekapolis, czyli sojuszy 12 miast, Priene posiadało wielkie znaczenie jako gospodarz posiedzeń i uroczystości odbywających się na podległym jej obszarze, w miejscu nazywanym Panionion. Jedyna zachowana z tamtego okresu historii miasta pamiątka jest jedna moneta z elektrum, czyli stop złota i srebra, ozdobione podobizną bogini Ateny. Jej bycie datują się na przełom VI i V wieku przed naszej ery. Najsłynniejszym mieszkańcem Prieny z tamtego okresu dziejów był Bias, zaliczany, podobnie jak Tales z Miletu, do grona siedmiu mędrców. Zyskał sławę jako biegły prawnik, myśliciel, autor poematu o Jonii oraz przede wszystkim człowiek o bardzo dobrym sercu i wybitnym poczuciu sprawiedliwości. Jego najczęściej powtarzaną myślą jest: wszystko, co posiadam, noszę ze sobą. Co oznacza, że prawdziwa wartość człowieka leży w jego wnętrzu. Wiadomo, że mieszkańcy Prieny wzięli udział w przegranej bitwie morskiej z Persami pod Ladę w 495 roku przed naszej ery, wysyłając do boju 12 okrętów. Dalsze dzieje miasta przebiegały według podobnej ścieżki. Co pozostałych miast jońskiego regionu, po okresie presji perskiej związanych ze stłumionym buntem nadeszły czas dominacji Aten. Wówczas Priene stało się członkiem Ateńskiego Związku Morskiego. Tuż przed przybyciem do Azji Mniejszej Aleksandra Wielkiego Priene rządzaną była przez słynnego Mauzolosa z Halikarnasu. To właśnie Mauzolos był odpowiedzialny za ostateczne przenoszenie Priene w znaną nam lokalizację na zboczach góry Mykale. Miał nadzieję, że okaże się ona trwałym rozwiązaniem z postępem do znakomitego portu Naulochos, położonego poniżej. Jeśli przechodzimy na okres hellenistyczny, Gdy Makedończycy ostatecznie odbili tereny Azji Mniejszej z rąk perskich, ich przywódcą Aleksander Wielki bardzo zapalił się do pomysłu konstrukcji nowego miasta i nawiązał w tym celu bliską współpracę z Mauzolesem. Ich zamysłem było uczynienie z Priene miasta modelowego, zaplanowanego z wykorzystaniem rozwiązania urbanistycznego rozpowszechnionego przez Hippodamus z Miletu. Hippodamus to oznacza to kratka. Miasto jest ułożone kratka, każda ulica się połącza z każdą ulicą. Główna ulica miasta przebiegła na osi wschód-zachód i krzyżowały się z nią pod kątem prostym mniejszym uliczki. Sam Aleksander Wielki został sponsorem świątyni Ateny Polias, a zamożni mieszkańcy miasta zdecydowali się finansować ze środków prywatnych inne budowle publiczne, z których większość do dzisiaj posiada inskrypcje z imionami darczyńców. Priene z okresu hellenistycznego było niewielkim miastem, liczącym według maksymalnych oszacowań 6000 mieszkańców. Położenie miasta na zboczu górskim na małej powierzchni zmuszało znaczne zagęszczenie budynków mieszkalnych i publicznych. Jednocześnie było to jednak miasto bardzo zamożne, w którym wielu domów było wyłożonych marmurem, a około 1/3 domostw posiadała własną kanalizację, czyli toalety i bieżącą wodę dostarczaną prosto ze strumieni na wzgórze Mykale. W tamtych czasach większość Greków, w tym mieszkańcy Aten, musieli czerpać wodę z publicznych fontan. Jeśli przechodzimy na rzymski i bizancki okres, to możemy tak powiedzieć, okres największego rozkwitu gospodarczej i kulturowej Priene przypadł na trzeci i drugi wiek przed naszej ery. Miasto posiadało nawet własną szkołę rzeźbiarską, jednakże nigdy już nie odzyskało znaczenia politycznego, jakim cieszyło się jako gospodarz gromadzenie w Panionie w czasach archaicznych. Przez pewien czas podlegało rządom władców Królestwa Pergamonu. Następnie dostało się pod kontrolę rzymską i bizancką, kiedy to stało się siedzibą diecezji pod rządem tureckim. Priene dostało się pod koniec XIII wieku naszej ery. Jeszcze też patrzymy na tym tutaj prace archeologiczne, To też jest prowadzone, zaczynały prace archeologiczne w 1895 roku i 1998 roku. Niemcy badali tutaj Karl Humann i Theodor Wiegand. Tutaj ich zespole odsłonił cały teren miasta, w tym bramy miejskie i konstrukcję łukową, budynki użyteczności publicznej, świątynie i domy mieszkalne. Jeśli przechodzimy też na miasto, co można zwiedzać? Ruiny Priene położone na stoku góry Mikele, czyli po turecku to oznacza Samsun Dağı. Na czterech zasadach zwróconych w stronę doliny rzeki Meander. Główna arteria komunikacja miasta przebiegała na linii wschód i zachód, na mniej więcej równym poziomie. Jeśli też patrzymy zaraz, to też będziemy patrzyli, pozostałości pewnie są używane za najbardziej widowisko przykład zachowanego niemalże w całości miasta greckiego. Jednocześnie używany jest za jedno z najlepszych zabadanych obok Pompei miast antycznych. Miasto zostało zbudowane z marmuru pozyskiwanego w pobliskich kamieniołomach na górze Mykale. Woda była dostarczana do Priene prosto z gór akweduktem, gromadzona w trzech zbiorkach i rozprowadzana po całym mieście systemem glinianych rur, które zasilały zarówno publiczne fontanny, jak i niektóre domy prywatne. Ogólnie też to jest tak, że jeśli prowadzili przez akweduktem, zbiorniki były tam. Dlaczego zrobili tego zbiornika? Zbiornik tego zrobili, że w razie czego jakiegoś ataku albo coś zablokowali, żeby mieli czystą wodę. Dlaczego? Dlatego, że jak prowadzony jest akweduktem, przeciwnicy mogą coś rzucać, żeby zatruć ludzi, dlatego zawsze zbiorniki mieli i tam, tak można powiedzieć, rezerwowali sobie wodę, że w razie czego jakieś ataki i wtedy zablokują akwedukty, żeby ci, którzy zarezerwowali sobie wodę, żeby im wystarczyło. Świątynia Ateny. Świątynia Ateny to jest najważniejszą budowlą, której pozostałość można zobaczyć podczas wizyty w Prienie. Jest świątynia bogini Ateny Polias. Została zbudowana około 335 roku przed naszej ery przy użyciu środków zapewnionych przez Aleksandra Wielkiego i początkowo była jemu dedykowana. Głównym architektem odpowiedzialnym za jej powstanie był Pyteos.
Współtwórca mauzoleum w Halikarnasie, zaliczonego do siedmiu cudów świata. Świątynia posiada niegdyś pochodzące z II wieku przed naszej ery kopię posągu bogini Ateny z ateńskiego Partenonu. Jego wygląd znany jest z monet bitych w Prienie w okresie rzymskim. Archeolodzy znaleźli jedynie należący do posągu lewą stopę oraz lewe ramienie. Na tej podstawie wysokość posągu została oszacowana na 6,5 metra, czyli połowę wysokość posągu z Aten. Teren świątyni jest obecnie zasłonięty jej fragmentami, których rozmiary dają pojęcie o wielkości i potędze tej budowli. I oczywiście, jak w wszystkich starożytnych miastach, mamy też tutaj agorę. Agora miejska położona była w samym centrum Prieny. Została zbudowana w III wieku przed naszą erą na planie prostokątna o bokach długości 76 i 35 metrów. Z trzech stron otaczały ją kolumnady w stylu doryckim, a od północy sąsiadowała z główną aleją miasta. Targ spożywczy położony był poza agorą po jej zachodniej stronie. Po zachodniej stronie agory położone były sklepy, a z powodu nachylania terenu południową kolumnadą posiadała podpiwniczenie. Na agorze oraz przed kolumnadami stały niegdyś posągi, z których zachowały się jedynie podstawy i fundamenty. W centralnej części agory stał ołtarz poświęcony Hermesowi. Z powodu wiatrów wiejących zimą przestrzenie między kolumnami były zamurowane do połowy wysokości. W drugiej połowie II wieku przed naszą erą agora została otoczona nowymi potężnymi konstrukcjami. Najważniejszą była kolumnada po stronie północnej, nazywaną Święta Stoa. Stoa to posiada z niezwykle rzadkiej architekturze greckiej rozwiązanie, prawdziwy łuk. Jej długość wynosiła aż 116 metrów, a z powodu odkrytej inskrypcji budowę tej stoi przypisują się królowi Kapadocji Tesowy szósty kolumnada tą łączyło z aleją na całej długości sześć stopni, które mogły również służyć jako miejsce odpoczynku i obserwacji ruchu ulicznego. Buluterion i Prytaneion. Buluterion to jeden z najlepiej zachowanych budynków w Prienie. Wzniesiony został na planie kwadratu o boku długości 20 metrów. Miał postać sali ze znajdującym się na środku ołtarzem po trzech stronach otoczonej rzędami stopni, które były używane jako siedzisko. Po stronie północnej rzędów siedzeń było aż 16, a po stronach wschodniej i zachodniej po 10. W sumie w sali mogło jednocześnie zasiadać 640 osób. Podwójne wejście do buluterionu lokalizowane było od południa. Od tej strony znajdowała się również mównica. Całość była niegdyś odsłonięta drewnianym dachem. Ołtarz pośrodku buluterionu był wykuty z pojedynczego bloku marmuru, ozdobionego ze wszystkich stron wyrzeźbionymi popiersiami bóstw i głowami byków. W Buluterion odbywało się posiedzenie Senatu Priene, natomiast wyłonieni pośród senatorów członkowie zarządu miasta urzędowali w sąsiadującym z Buluterium Prytanejonie. Było to zarówno centrum administracji, jak i duchowe Priene, w którym płonął wieczny ogień. Powstanie obu budynków datowane jest na połowie II wieku przed naszej ery. Temenos bóstw egipskich. Obszar oddawania czci bogom z panteonu egipskiego znajdował obszar o wymiarach 47 na 31 metrów, znajdujący się po wschodniej stronie miasta. Do naszych czasów zachowały się fragmenty kamiennego muru oraz jeden ołtarz stojący na platformie w wysokości 1,73 m. Według informacji ze znalezionej na terenie Temenosu inskrypcji czczono tu Isis, Serapiasa i Anubisa. Wynika z niej również, że rytuały odbywały się pod przewodnictwem Egipcjanina, a kult tych bóstw był dla obywateli Priene zjawiskiem egzotycznym.
Temenos powstał w wieku stosunków handlowych z Egiptem i pojawienia się w mieście społeczności egipskich kupców. Teatr, jak przechodzimy do teatru, położony w północno-wschodniej części miasta teatr, pomimo zmian architektonicznych przeprowadzonych w czasach rzymskich, zachował wiele cech charakterystycznych dla konstrukcji hellenistycznego. Oprócz przedstawień teatralnych odbywały się w nim gromadzenia parlamentarne, w których uczestniczyli obywatele Priene. Do naszych czasów zachowały się jedynie dolne rzędy siedzeń, ale szacuje się, że dawniej było tych rzędów 50, a w sumie w teatrze mogło posiadać jednocześnie 5000 osób. Kwadratowe otwory przy siedziskach wskazują na miejsce, gdzie montowano baldachima osłaniającym widzów przed słońcem i deszczem. W środku piątego rzędu znajduje się pięć siedzisk z oparciami przeznaczonych dla najważniejszych obywateli. Niektóre z nich mają podłokietniki w kształcie lwich łap. <coughs> Jeśli patrzymy też tutaj na teatrze, to jest dolna część jest widoczna, ale górna część jest w niektórych miejscach jest widoczna. I to jest tak, że przed chwilą też tak powiedziałem, na dolnej część to było dla najważniejszej osoby. Ale oczywiście tutaj na tym teatrze też, jeśli patrzymy, u górnym części też osoby mogły być. Czyli to było tak jakby hierarchia, czyli na dolnym części całkowicie, gdzie jest siedzisko w kształcie lwich łap, tam było najważniejsze osoby, za nimi było takie trochę wolne miejsce, za nimi to było mniej niż oni i w samej górze to było takie, tak można powiedzieć, niewolników mogli być na tym teatrze. Gimnazjony i stadiony. Priene posiadała dwa gimnazjony, jeden na północ od Buleuterionu, a drugi w północnej części miasta. Gimnazjon północny, czyli górny, przeniesiony w IV wieku przed naszej ery, został w znaczącym stopniu przebudowany w okresie rzymskim. Dodano wówczas łaźnię oraz małą świątynię poświęconą kultowi cesarskiemu. Górny gimnazjon Teraz, jeśli patrzymy, dolny, zachowany w bardzo dobrym stanie, posiada charakter hellenistycznej szkoły i centrum sportowego. Sąsiadują ze stadionem, który służył do uprawiania sportu przy umiarkowanej pogodzie. W trakcie zimnych i gorących dni sportowcy przenosili się na teren gimnazjonu. Gimnazjon dolny został budowany około 130 roku przed naszej ery, kiedy gimnazjon górny okazał się zbyt mały na potrzeby mieszkańców. Wówczas młodzi mężczyźni przenieśli się do dolnego gimnazjonu, a górny przeznaczony dla ćwiczeń dzieci i nastolatków. W okresie rzymskim w górnym gimnazjum doprowadzono instalacje podgrzewające wodę. W gimnazjonie dolnym zachowało stare greckie zwyczaj zimnych kąpieli. Domy mieszkalne, domy w Prienie porównywane są z domostwami z wyspy Delos oraz z Pompejów, zarówno pod względem stopnia zachowania, jak i rozmiarów oraz piękna. Większość z nich reprezentuje cechy charakterystyczne dla okresu wczesnohellenistycznego. Ściany domów budowano z małych kamieni, czasami w górnej części korzystając z suszonych na słońcu cegieł. Najstaranniej wykonane ściany posiadają domy usytuowane wzdłuż głównej alei miasta. Pokoje mały wysokość aż 5,5 do 6 metrów, a ze znalezionych w kilku przypadkach fragmentów schodów można wnioskować, że część budynków było dwukondygnacyjna. Jeden z domów położony na północno-zachodniej dzielnicy miasta znany jest jako Dom Aleksandra Wielkiego. W rzeczywistości było to miejsce kultu, o czym świadczy znaleziona inskrypcja głosząca, że wstęp na terenie budynku mieli jedynie ludzie ubrani na biało. Na budynek składa się duży dziedziniec, sala z trzema kolumnami oraz wiele mniejszych pokoi. Na terenie budynku znaleziony został marmurowy posążek przedstawiający Aleksandra Wielkiego. Obecnie znajduje się w Berlinie. Wskazuje on, że to właśnie tego przywódcę czczono w tym sanktuarium.
Ponieważ Aleksander przeznaczył znaczące kwoty na budowę świątyni Ateny w Prienie, nie należy dziwić się, że później oddawano mu część. Przypuszcza się także, mieszkał on w tym budynku podczas oblężenia Miletu w 334 roku przed naszej ery. Dlatego właśnie w tej lokalizacji powstało jego sanktuarium. Osoby dysponujące dużą ilością czasu oraz odpowiednią kondycją fizyczną mogą pokusić się o wspinaczkę na górującym nad Priene Akropol, roztaczają się z niego niesamowite widoki na całą okolicę, w tym na deltę rzeki Meander. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia na innych wideo. Zostańcie ze mną, nie zapomnijcie o subskrypcji i włączcie ten dzwonek, żebyście dostali pierwsze wiadomość. Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko.